Idę jeszcze tylko do pasieki, zerknę, jak tam pszczółki chodzą, bo wczoraj podkarmione na wieczór. Poczekamy, aż one zjedzą i kolejne wiadra będą lane. Już tylko na rodziny produkcyjne, nie? Bo zawsze do końca jeszcze września to spokojnie tam można troszeczkę dolać, nie? 2 literki, 3 literki, jak któraś rodzina będzie potrzebowała. Bo tak czy inaczej nie ma co się oszukiwać, wiecie. Pszczelarze gadają, gadają, że o Jezu, że to późno będzie, późno, późno, nie, już za późno. No to co ty zrobisz z rodziną, która późno zostanie wyrabowana? Jak taki przypadek ci przyjdzie, co, zostawisz tą rodzinę, czy złączysz ją gdzieś tam z inną? Co tam wymyślisz? Jak będzie lipa, no to zalejesz i zobaczysz, no, że one jak będą chciały, no to wezmą, nie? Jak będą potrzebowały. O. Tam przy wiadrze jeszcze latają. Ale to już jest suche. No i dzisiaj z tymi ramkami trzeba zrobić porządek, wiecie. Pogodę patrzę, nie ma padać, no to co, się nie śpieszę, one są oblizane już dobrze. Ale trzeba by było je schować, żeby gdzieś tam przed deszczem nie biegać z tym. Ta, pszczółki sobie spokojnie latają. Żadnych rabunków nie widać. Są zwężone odpowiednio wylotki. Tak jak rodziny są silne, tak mają wylot dostosowany, nie? Najsłabsze rodziny gdzieś na 2, maks 3 pszczółki, a jak jakieś silniejsze są, to na spokojnie można tam na 10 cm zrobić wylot. A rodziny produkcyjne naprawdę takie silne, to normalnie nie trzeba tam nawet nic wężać zbytnio. No może od razu po zalaniu, nie? Chociaż jak na wieczór, na noc lejesz, to też nie trzeba, bo w nocy rabunku nie będzie, a do rana to już tam one będą, no tam parę litrów to one mogą ściągnąć, nie? Jak tam pszczoły jest full. No dobra, proszę Państwa, byli, zobaczyli, brać się za robotę. Dobrze, po co tutaj się zebraliśmy, proszę Państwa? Po to, żeby schować to, bo obserwuję pogodę i wychodzi, że na następny rok robimy z tego drzewo. Aha. Wychodzi, że może padać deszcz dzisiaj w nocy, jutro może. Pewnie nie będzie, ale trzeba się przygotować na to, że będzie, tak? Tak, więc upatrzyłem miejsce jakieś tutaj. Wiecie, tutaj jeszcze na razie jest syfek, ale będzie czas i potrzeba, no to ja tutaj jakieś półki podorabiam, jakieś coś, nie? Będzie jeszcze elegancko. No, tutaj poustawiam sobie, będzie mało przeszkadzało, nie? Tak mi się wydaje. O, tutaj na to można stawiać, tutaj są już, tylko zobaczę, czy motylica nie wchodzi. O, Krzysiowa nadstawka.
Tam jest duto. O, ile propolisu na ducie. To z tego już by zrobił, kurczę, z 200 ml, nie? Na lewaka. Na rany czy na coś. O. Wszystko dobrze wygląda. O, pszczoły, kurde, chodzą. Oczywiście to wszystko do przebrania jest. Te rozwalone. Trzeba od razu chyba przebierać by było. To jeszcze może odbudują, ale takie o, to już spora dziura. Przecież w sezonie można im dać w sumie. Lepsza taka jak pusta ramka, one to szybko mogą odciągnąć. Ta, sprawdzimy, jak nie, to dla odkładu się da czy coś, one to odciągną może. Szkoda każdej ramki, jak nie masz za wiele, nie? W tym roku ile mogłem, tyle starałem się, żeby tej węzy zrobiły, no ale susza była, słabe te nektarowania na lipie, słabo było, więc no niechętnie, niezbyt, nawet odkłady niezbyt chciały tą węzę mi ciągnąć. Na wiosnę oczywiście wszystkie równo dały, więc do przodu i tak będę, no ale na wiosnę nie wiem jeszcze, czy nie będzie brakowało. Okej. O. No wygląda okej wszystko, nie? Nie ma co świrować, bo tak o zrobić już. Rozwój pasieki trwał do końca tego sezonu. Jeszcze można delikatnie rozwinąć. Mam pusty ul, mam uliki odkładowe i tak dalej, ale nie. Ja tutaj właśnie widzę to miejsce i moje możliwości przerobowe, bo nie chcę się skupiać na pszczołach. No to jest tak właśnie około 20 uli produkcyjnych, gdzie to no i tak jest sporo, ale wiadomo, nie zawsze musi wychodzić tak, że rodziny ci dobrze przezimują, coś może się wydarzyć i tak dalej, i tak dalej, więc nie ma co się nastawiać, że 20 rodzin masz dzisiaj, a po zimie będziesz miał 20 rodzin produkcyjnych. No tak to na pewno nie będzie. Miejmy nadzieję, jak najmniej będzie odpadało.
Czy coś tam, jakieś problemy będą z jak najmniejszą ilością rodzin, bo problemy to nie tylko, że problemy, że koszta i rodzina może stać się jedynie właśnie pożeraczem finansów, no ale też przede wszystkim czas. Rodziny z problemami trzeba przeglądać, doglądać, trzeba interweniować, kombinować i to wszystko jest czas pszczelarza, którego no zawsze brakuje tego czasu, nie? No, jeszcze jak ktoś się skupia na pszczelarstwie, to jest jego dziedzina, że on tylko w tym działa, no to jest w ogóle co innego, bo może zaplanować swoje działania prawie że idealnie, no ale ja jak się zajmuję wieloma rzeczami, no to niestety no, mi jest ciężko wyplanować, tak jak miodobrania były, się nie spodziewałem, że aż tyle czasu na 3 dni chyba dzieliłem, czy jeszcze dłużej, nie, chyba z 3 dni najdłużej wirowałem. No po prostu no ten czas jest ciężej zorganizować, inne rzeczy mnie absorbują. Nawet jeśli wiecie, są pszczelarze, co oczywiście w zawodzie jakimś pracują, no ale to też, wiesz, jak idziesz gdzieś na 8 godzin, to wiesz, że ci 8 godzin nie ma, a później masz czas, tak? A tutaj na farmie no to jest troszeczkę inaczej, ponieważ no czasami się wychodzi z domu i widzisz coś, co już odkładałeś jakiś czas i no tak jak dzisiaj na przykład z tymi ramkami, no odkładam, bo wiem, że nie pada deszcz, odkładałem chyba 1,5 tygodnia czy 2 tygodnie nawet. Nie, 2 nie, ale ponad tydzień. No i dzisiaj muszę się wziąć i mi trochę zejdzie, bo chcę, żeby to był w miarę porządek, nie? A nie, że to rzucić i już, nie? Chcę, żeby... Ale tutaj wyskrobały. O, widocznie coś było, może pierzga. No, a te ramki i tak na przetopienie, bo one niewymiarowe, wielkopolskie. Już nie będę miał dziadostwa w pasiece. Będę już miał wszystkie ramki standardowe, normalne, takie jakie pasują mi do uli. Tak, czyli to od razu weźmiemy do przetopienia, będzie na bok. O. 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 To też do przetopienia brzydka rama. To wielkopolska normalna. To też do przetopienia, bo jest nienormalna, spójrzcie. O, jest krótka po prostu. Nie? O, to też będzie, chociaż widzę tutaj dystansy robiłem, no to od biedy na rozpęd na wiosnę można użyć dadanta, nie? Tak, gdzieś tam pójdzie. Albo dla odkładów, to wiecie, to jeszcze dobra ramka może być. O, bo tako wymiary trzyma. Jako tako, więc okej. Dobra.
<laughs> Jakie jabłuszka, bardzo mało, parę jabłek dosłownie. O, większość spadła, susza wszystko zrobiła. Niestety, znaczy niestety. Drzewa odpoczną za rok, jak będą lepsze warunki, ale no tutaj wisi trochę, no wiadro dobre byś zebrał, nie? Jakbyś zebrał. No ale no w tym roku lipa, no to w następnym roku. Za to gruszki też się udały troszeczkę w tym roku, bo parę lat nie było. Więc to tak jest właśnie równowaga w przyrodzie, proszę państwa. Że co roku coś nie wyjdzie, a coś wyjdzie, dlatego no ja robię wszystko, ale się nie nastawiam na nic. <laughs> O, nawet na papugi się nie nastawiam, że to kurde mięsa z tego dużo będzie. Niekoniecznie. Nie widzi mi się, ale sprawdzę temat. Gdzie ty już dół to posiałeś? No posiałem. <clears throat> Pszczela zadycha. Kurde. O, przyczepa. Dzisiaj inaczej bym to wykombinował, tą przyczepę. Wiecie, niepotrzebnie tą podłogę robiłem, bo muszę się tutaj chylać. Mogłem w ogóle tej podłogi nie robić. Ramę tylko zrobić, żeby to sztywno było. Postawić i obudować jakimiś kurde bloczkami czy czymś, albo najpierw wymurować bloczki. No dużo roboty by było. Ale by była wysoka przyczepa, nie? Wchodzisz jak pan panik wtedy. Ale to zresztą to można zawsze zrobić, nie? Ile to wkręty podkręcasz, masz dziurę. Może kiedyś zobaczymy. A może kiedyś ją gdzieś będzie trzeba przestawić, się przestawi i wtedy się zrobi. Albo się nie zrobi, bo to jest tylko magazynek, nie? Tutaj chwilowo, w sezonie jesteś chwilowo, wyjmujesz coś albo wkładasz coś. Teraz chwilę dłuższą tutaj spędzam, bo no to już na zimę raczej będzie tutaj złożone, nie będę tego ciągał, nie? Tak mi się wydaje, że nie będę właśnie tego nigdzie ciągał po żadnych tam pracowniach. Po to jest ten składzik. O, dawaj Krzysia od razu. Zabierzemy, nie było tutaj tych krótkich? Nie. Tutaj są. Jeszcze chyba wejdzie jakaś. O. Dobra. Tu to moje. Dobra, ja tutaj będę robił roboty, nie będę wam tego nagrywał. Chociaż to na pasiekę pójdzie, na kanał drugi. Pasieka Farmera, zapraszam od razu wszystkich. Brakuje tam, nie wiem, z 350 subskrypcji do 1000. Chodzi o to, że będę mógł wtedy na swoich filmach, już może się wyświetlają reklama, ale wszystkie zyski idą tylko dla YouTube'a, nie? Dla Google'a. Czy tam YouTube, tak?
Dla YouTube'a, a nie dla mnie żadnego grosza. Więc ciśniemy do 1000. Zawsze to w sezonie na odcinkach z tych wyświetleń, no nieduże pieniądze, ale jak zbierzesz parę stów, no to masz trochę tych ramek, tak, możesz kupić. No, a wiadomo, ten czas póki co, który nagrywam, poświęcam, żeby tam jakieś odcinki wpadały, no to w żaden sposób nie ma żadnych zysków, no poza tym, że jakaś pamiątka, tak. <clears throat> Nie to, że narzekam, no ja wiem, na co się pisze, to nie jest tak, że wow, ja nie mam pieniędzy z tego, nie? Ja dobrze wiem, co robię, proszę Państwa, dobrze wiem, na czym stoję, tylko tak informuję, bo niektórzy może nie wiedzą. No. Dobra, się biorę. O! No i dobrze, no. Jak mogę, tak pożytkuję miejsce. Na razie te półki są zbędne, bo by właśnie zajmowały miejsce, nie? A tak oto sobie, wiecie, po każdym kącie tutaj na przykład wielkopolskie jakieś nieodbudowane tam węzy, troszeczkę suszu. Tutaj sam dadant jest. Te skrzynki ewentualnie można w ogóle stąd gdzieś wyrzucić, nawet na strychu gdzieś chować, gdziekolwiek, nie? O ramki same chodzi. Tutaj jest przewiewnie, jest temperaturka, pajączki chodzą, więc też te motylice może będą miały troszeczkę trudniej, nie? W takich warunkach. No i mróz przede wszystkim, nie? Mróz wejdzie, to tutaj nic nie będzie. O. No i co? Tutaj ul pusty. Jest trochę ramek dadanta, niech na razie będą. No i w ulach ogólnie z rodzinami. Jest jeszcze, tam chyba z 3 rodziny są z nadstawką. No i jest jeszcze co usuwać tam, ale to przy ulach właśnie w leżakach to jest fajne, że obok zawsze jest trochę miejsca. Znaczy trochę, na zimę to jest dużo miejsca w takich ulach, nie? I sobie możesz tam od biedy, znaczy od biedy. To chyba jest lepsze miejsce nawet jak gdzieś tam kanciapy, szopy, bo na miejscu masz właściwie ten susz, tylko odpowiednio go tam złożyć, żeby ta motylica nie miała dobrych warunków. O. Tutaj patrzę, gdzie podałem syrop wczoraj. W tych żółtych ulach to jest poruszenie. Pszczoły gdzieś tam też latają z tyłu, szukają. No pachnie, pachnie, musi pachnieć. No i dzisiaj na wieczór lecę z, o ile się wyrobię, już produkcyjne swoje te dadanty. Będziemy lecieć, odkłady zostaną. Jeszcze chyba 13 podkarmiaczek mam. O, się ruszają, się ruszają wszystkie, więc coś tam jakieś pyłki noszą. Może nektar. Jeszcze ta nawłoć gdzieś ostatnio też kwitnie. O, gruszkę by zjadł, kurde, się należy.